Ja może zacznę przede wszystkim od prognoz długoterminowych. Tutaj chociażby dla Warszawy, tak z rozpędu wziąłem. Tu mam, będziemy mieli różne modele. Te modele są przede wszystkim zestawione w jed, na jednym, na jednym, na jednym wykresie. Dzięki temu też możemy dokładniej zobaczyć, czy te modele numeryczne są ze sobą w miarę zgodne. Widzimy to ochłodzenie, które jest tutaj już nad u przedsionka. Temperatury dosyć mocno spadają. Tutaj dla Warszawy drugiego w godzinach popołudniowych, wieczornych dziesięć do jedenastu stopni Celsjusza. Następnie spadek w nocy z trzeciego na czwartego nawet do zera stopni Celsjusza. Słuchajcie, w Polsce północnej, północno-wschodniej wystąpią opady śniegu prawdopodobnie, więc te temperatury tam też zbliżą się do zera stopni Celsjusza. Oczywiście ten śnieg się na długo nie utrzyma, natomiast może tam jak najbardziej spaść, ale do tego zaraz wrócimy. Widzimy, że po czwartym, już czwartego temperatury zaczną rosnąć. czwartego kwietnia dwanaście do trzynastu stopni w dzień, w nocy jeszcze te temperatury spadną do dziesięciu, ale zobaczcie, że do siódmego kwietnia te temperatury znów wrócą na poziom ponad dwudziestu stopni Celsjusza. Siódmy, ósmy, dziewiąty to będą temperatury ponad dwadzieścia stopni Celsjusza w Warszawie. Sprawdźmy dla innego miasta, jak to może wyglądać, chociażby Ełk. Właśnie o tym Ełku ja wam mówiłem, że tu pojawią się te opady śniegu, prawdopodobne z nadmorza, bo efekt jeziora się uruchomi. Zobaczcie, tu widzimy jeszcze silniejszy spadek tych temperatur i tu widzimy, że te temperatury spadną nam naprawdę dosyć mocno, to będzie zjazd naprawdę totalny drugiego, trzeciego, te temperatury będą w wieczorem niższe niż rano i w nocy z trzeciego na czwartego nawet mogą spaść delikatnie poniżej zera. To będzie powodowało, że no i tam się właśnie pojawią te opady, które będą też opadami śniegu. Dlaczego? Czy można to jakoś sprawdzić na wykresie? Jak najbardziej. Jeszcze raz wybieram Ełk w modelu G F S. No i tutaj też widzimy doskonale ten spadek, ten spadek temperatur, który jest widoczny w nocy z trzeciego na czwartego em, em, kwietnia. To będzie takie dosyć mocny chlast prosto w głowę e, dla tych, którzy tutaj chcieli tego ciepła. No fajnie, ale to taki dobry deal, słuchajcie, święta, weekend z wysokimi temperaturami, więc te kilka dni w tygodniu z tymi niskimi możemy się pomęczyć. Widzimy też, że będą opady. Będą opady. Tutaj dla Ełku te opady są widoczne. Są widoczne szczególnie trzeciego, piątego, szóstego.
Kolejne dni to jest taka, taki już miszmasz, do końca to nie jest pewne, więc ja tam wolę za bardzo nie wnikać, ale w każdym razie tak, są widoczne opady, natomiast musimy zobaczyć jeszcze te opady śniegu. I te opady śniegu są widoczne właśnie z czwartego, w nocy z czwartego na piątego kwietnia na poziomie pół centymetra do jednego centymetra spaść może, to się roztopi oczywiście, ale spadnie, więc tam jak najbardziej możliwość jest. W Suwałkach również ta możliwość jest. W Gdańsku może spaść jeszcze trochę więcej z racji tego, że tam będziemy mieli właśnie ten efekt jeziora, ponieważ niż, o którym wam em, wspominałem, em, będzie przemieszczał się właśnie przez Morze Bałtyckie. On z północy zaciągnie nam chłodniejsze powietrze, a to spowoduje właśnie ten efekt jeziora. Więc no, jest jak jest, jeśli chodzi o to, ale sprawdźmy jeszcze, no bo wykresy to jedno, natomiast warto po prostu sprawdzić sobie modele numeryczne, chociażby w postaci map. Ja bym tu chyba wziął Windy w tym wypadku, z racji tego, że jest bardziej pod tym kątem ciekawy. Co będziemy mieli we wtorek? We wtorek, tak jak wspominałem, wędrówka tego niżu Patricia poza nasze granice Polski. Z północy do nas będzie spływało chłodne powietrze i te chłodne powietrze właśnie nad tym Morzem Bałtyckim będzie powodowało ten efekt jeziora, więc będziemy mieli opady pochodzenia konwekcyjnego i te opady będą również na północy lokalnie z krupą śnieżną i ze śniegiem w kolejnych tutaj, w kolejnych dniach, czyli przede wszystkim środa, noc ze środy na czwartek. Zobaczcie, w nocy ze środy na czwartek będziemy mieli spływ powietrza już typowo, typowo z północy. Szczególnie tutaj na obszarze Polski północno-wschodniej, więc tu no niestety te temperatury w nocy mogą nam spaść. Ja jestem na modelu E C M W F w tym wypadku i na razie na tym modelu zostańmy. Zobaczcie, nad ranem, tam gdzie będzie spływ tej chłodnej masy powietrza z północy, temperatury spadną poniżej zera. Od minus jednego do minus dwóch bądź minus trzech stopni Celsjusza. Przy czym ten spadek będzie chwilowy, ponieważ już w czwartego w godzinach południowych bądź popołudniowych do Polski zacznie zbliżać się kolejny niż z nad Morza Północnego. No i znów zmieni się cyrkulacja, bo jak wcześniej pamiętacie, mieliśmy ten spływ chłodnego powietrza z północy, bo mieliśmy niż po, patrząc na mapę po prawej stronie. Ten niż nam się już w tym momencie odsuwa, więc ta chłodna cyrkulacja, ta cyrkulacja tego chłodnego powietrza również nam się już odsunie poza nasze granice. Natomiast do nas zacznie znów napływać powietrze atlantyckie. Nie będzie to powietrze iber ciepłe, jak było to chociażby w święta. Natomiast będzie już zdecydowanie cieplej niż w tych ostatnich godzinach, czyli we wtorek i w środę. Zrobi się tutaj u nas już cieplej, te temperatury zaczną rosnąć. Jak bardzo te temperatury zaczną rosnąć, to modele numeryczne, ja przejrzę się trzem modelom i zobaczymy. jedenaście do dwunastu, trzynastu stopni w Polsce północnej, centralnej, w południowej do piętnastu stopni według modelu E C M W F na czwartek na godziny popołudniowe. Model G F S widzi troszkę niższe temperatury od czternastu do piętnastu stopni Celsjusza w Polsce południowej, południowo-zachodniej. Natomiast model Icon widzi od piętnastu do siedemnastu stopni Celsjusza w Polsce południowej, południowo-zachodniej, na północy chłodniej od ośmiu do jedenastu, na północnym wschodzie od siedmiu do dziewięciu bądź dziesięciu stopni Celsjusza. Więc tak to by wyglądało w czwartek. Noc z czwartku na piątek, zobaczcie, tam gdzie będzie cyrkulacja tego chłodniejszego powietrza, co wam rysowałem, to spłynie ten chłód, ale poza naszymi granicami, już tutaj na pograniczu chociażby białorusko-rosyjskim, my będziemy cały czas pod wpływem powietrza z nad Atlantyku i w piątek zrobi się już odczuwalnie cieplej. Znów te temperatury zaczną rosnąć, tylko teraz bardzo ważna rzecz. To będzie powietrze atlantyckie, które powolutku, ale jednak będzie się nagrzewać, moi drodzy. Co to dla nas oznacza? Że będzie całkiem przyjemnie ciepło, no i nie będzie pyłu z nad Sahary w tym wypadku, więc będziemy mieli fajne, w miarę czyste niebo, jeżeli oczywiście nad danym obszarem nie będzie zachmurzenia. No i te temperatury będziemy mieli też w miarę przyjemne. Przejdę z powrotem do modelu E C M W F. Model E C M W F w piątek o godzinie piętnastej pokazuje na południowym zachodzie do dwudziestu bądź dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. W nocy z piątku na sobotę niż ten, który przyniósł nam w ostatnich dwóch, trzech dniach wyparcie tej chłodnej masy powietrza i delikatne właśnie ocieplenie, o której, o którym mówiłem, będzie przemieszczał się nad Morzem Bałtyckim. I co to spowoduje? Ano w tym przypadku nie spowoduje to wielkiego ochłodzenia. Dlaczego? Dlatego, bo mamy kolejny budujący się bardzo głęboki niż, który będzie znajdował się na zachód od Irlandii. Kojarzycie tą sytuację? Ta sytuacja zaczyna nam się w tym wypadku troszeczkę powtarzać. Ten niż, który przyniósł nam w czwartek i w piątek ocieplenie i uratował od tej chłodnej masy powietrza, On z chęcią by zaciągnął trochę chłodniejszej masy powietrza z północy, gdy już opuści Morze Bałtyckie, ale za bardzo się to nie uda z racji tego, że cyrkulacja kolejnego niżu spowoduje zaciąganie znów coraz cieplejszych mas powietrza w kierunku Polski, tylko tym razem bardziej z kierunku Hiszpa- Hiszpanii, nie, Francji, Niemiec, więc na zachodzie znów temperatury zaczną rosnąć do dwudziestu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza, na pozostałym obszarze trochę chłodniej, od dwunastu do trzynastu bądź czternastu stopni Celsjusza. W nocy dosyć chłodno z soboty na niedzielę od ośmiu do dwunastu stopni Celsjusza, no ale już w niedzielę znów dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, ale uwaga, według niektórych modeli może być jeszcze cieplej, dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Z czego to wynika? Z tego, że nad Oceanem Atlantyckim będziemy mieli niże. Te niże będą powodowały cały czas cyrkulację tutaj w kierunku cieplejszego powietrza w kierunku Polski i to jest dobra informacja, natomiast tu warto poczekać na ustabilizowanie się tych modeli numerycznych. Mamy cały tydzień do niedzieli. Model E C M W F widzi głębokie niże nad Szkocją, również na zachód od Hiszpanii. Model G F S widzi większą liczbę niży nad Szwecją, Norwegią, również na zachód od Irlandii. Model Icon jeszcze zupełnie nic nie widzi pod tym kątem, więc tu musimy naprawdę jeszcze chwilę poczekać. W każdym razie w kolejnym odcinku już takim na, skupię się tylko i wyłącznie na tym i będziemy tą sytuację monitorować, bo nie dość, że może być dwadzieścia pięć stopni Celsjusza albo dwadzieścia sześć, to jeszcze będzie fajne, czyste powietrze. A czy będzie padać? Może. A czy będą burze? Też może będą. Raczej będą, bo już przy takiej cyrkulacji i przy tych niżach, które będą wędrowały i zatokach niskiego ciśnienia, to powinny się pojawić.